Dzień dobry, z tej widzowie, z tej strony Antek. Dzisiaj sobie gramy w Toilet Tower Defence oczywiście. Spróbujemy przejść harda na Toiletaku. Nie wiem, czy to będzie możliwe, ale tylko Elf Camera Woman. Dzisiaj możemy sobie totalnie wybić z głowy naszego laser car, naszego laser camera car. Możemy sobie Rider Speakermana w Medic kamerkę, no i takiego bawika, czyli speakera. Chciałbym, bo już przez tylko Brawl Seed kameramanem, ale to by był głupi odcinek oczywiście, więc przechodzę tylko elf kamerą. Widzę, że tu też mam takiego elfa. Widzę, widzę, że to jest elf, nie? Dobra, wchodzę jako sam. Jak przejdziemy, dostanę czterysta coinów, z czego będę w sumie zadowolony, że tyle dostanę. Jakbym przeszedł Nightmare'a nawet Elf Camera Woman, to uznałbym, że to jest najlepsza postać oczywiście w grze. Dobra, też. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Oczywiście tu będzie trochę trudniej, ale myślę, że nawet dojdę tak do trzydziestej fali może. Mm, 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 mm. Myślę, że to przejdę. Dobra, daję auto skip, bo lepszym teraz. Mm, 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 mm. Wave trzydzieści, wave trzeci start to nam wyskoczyło. Ja się tylko poprawiam, oczywiście się poprawiam. Dobra, co tu się dzieje? Widzę, że Small Toilet chciał przejść. Chciałem tam Small Toilet, a to jest tylko toilet. Bo mnie to jest trochę smuci, że to jest toilet. Tylko... Zwykły toilet po prostu. To piszę toilet. Czyli zwykła toaleta. No trochę. No, dual craft toilet. Co ty gościu to chcesz?
Chciał dostać stuna, ale nie dostał, bo moja kamera woman się elf camera woman. Dobra, yy, nie, to nie jest ważne, że powiedziałem elf camera woman, okej, okej, dobra. To nie jest ważne, że powiedziałem elf camera woman, znaczy, że to jest camera woman, bo to jest camera woman, tylko że się przebrała za elf camera woman i teraz udaje legendę, którą wcale nie jest. Po prostu się trochę ulepszyła. Więc nie wierzcie jej, to jest oszust. To jest oszust i zdrajca. Kto ją widzi, to niech jej nie ufa. Lepiej. Ona już, ona już by chciała mieć soplówkę, no. Bum, bum, co zero, cztery, bum, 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 bum. O, Adi, and this Medi, on the Medi, Medi. Dobra, sobie postawimy elfka kamera woman. Bum i bum! Mam taki sam teraz, ale trochę szybciej. Już no. Boss. To jeszcze. Jak wy mi bossa sklepiecie, to ja was wierzę, że to wygracie. No już was wierzę. Nawet nie musieliście by... No w sumie i tak jakby ten boss przecież to by przegrał. Znowu taki sam mem. Dobra, nie wiem. Nie wiem, czy to wygramy. Już pięć minut to leci, a jest dopiero dwunasta fala. Myślałem, że to szybciej zakończymy ten kabaret. Ale widać, że chcą się... Aha, no dobra, nieważne to, co powiedziałem teraz. To już cofam to, co powiedziałem. Że to wygram. Już to cofam. Mogę teraz przegrać w tej sytuacji. I to na pewno mogę przegrać. A, mutanta rozwali, no to nie przegram. Tu jeszcze Lager Glasses oczywiście. Nienawidzony gościu przez T V Manów. Bo nim oczywiście przeszkadza. Także go nie umiem zaciukać swoimi. Ale chłop stuna dostał. A ja nie mam bawików. To będą nieźle obrywać. Czyli jednak nie wygramy, bo nie mam bawików. Bawiki będą bawikowane. Oto, od tego są bawiki, żeby bawikować.
Wąt-, wątpię, że jakiś sklepem widzowie. Czyli jednak samymi elfkami. tysiąc pięćset jest, tysiąc, tysiąc pięćset. Daj mi tysiąc pięćset. Daj mi tysiąc pięćset. Dobra, tam gdzieś się zatrzymie, gdzieś tu się powinien. Dobra. Dobra, sklepali go. Dobra. Mm, jest szansa, żeby tego glasasa. Glasasa rozwalić. Zasranego glasasa jest szansa, żeby rozwalić. Jest szansa, żeby go rozwalić. Tego glasasa. Bij glasasa! Tutaj już nie bije glasasa. Ehm, nie razem. No to brawo. Brawo dla Elf Camera Woman. Będę na pewno musiał przenosić. No i wiedziałem, że będę musiał przenosić. Z powodu jednej głupiej Elf Camera Woman, która nie myśli i nie po prostu nie umie jej zniszczyć, bo po prostu ma zero I Q. Skipnę tego ja, bo nie mam co i tak robić. Oni mi kasę muszą zarabiać, żeby ich sklepać. Muszę kolejną bym musiał. Dobra, daję szybko tego skipa. O teraz glasasy, ja nie mogę. Teraz kurde glasasy. Zasrane glasasy. Dobra, daj tego skipa, bo tu się dymy robią, glasasy nam przechodzą. Tu się dymy robią, bo glasasy przechodzą. Dobra, tego jednego glasasa rozwalam. Ja nie mogę, nie rozwalili. A Wejkuma też nie rozwalam. No to będzie wielkie przenoszenie. Ja już to wiem. Że my nie będziemy bić z przodu, tylko z tyłu wszystko. Kurde, dwudziesty pierwszy wave, a ja dalej w grze. Myślałem, że szybciej umrę. Ale cieszę się tu, gdzie jestem. Strong. Tylko na stronga daję ich. Strong, bigo. Jak nie rozwalimy tego zasranego... Kurde, bicie tego glasasa. Jest bardzo źle, bo nie rozwaliliśmy glasasa.
Bo wy się tu gdzieś musicie zatrzymać. Dobra. Dobra, zabijcie ich. Proszę was. Bijcie ich. No chyba widzowie nam się nie uda. Chyba nam się widzowie nie uda. Został jeszcze jeden. No co się patrzycie jak jełopy z kolumny. Patrz, patrz, oni się... Zatrzymali się! O, widzowie, nie udało się. Idziemy do lobby. To nie udało się. Jest mi bardzo smutno. Bo się nie udało. Jest mi bardzo smutno, bo się nie udało. Człowiek rakieta mi się mi się nie udało. Człowiek Ronaldo nie udało. Człowiek Ronaldo nie udało. Dobra, gościu, co ty and? Admin. Ja ci dam takie, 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 takie i takie za to. Dobra, gościu nie chce. Kupię sobie. Oh, Hedy and this Medi on the Medi. Dobra. Sobie tak. Dobra, czekaj. Sobie czekajcie. Wychodzę i wchodzę w moją grę. Wychodzę i wchodzę, bo widzieliście, co się stało. Nie miałem moich jednostek. Tak. Tak. Medyk i wabik. Dobra. Come on. Wabik, wabik. Ach, Kasiu chciał do niego wejść, a Gosiu, a czemu ty chcesz tam wchodzić? To już słabe rzecz. Nie idę słabe. Gosiu, nie! Nie chcę, ten słaby idzie. Nie chcę grać z tym słabiaczem. Spieprzaj stąd. Gosiu. Oczywiście nie chciałem tak powiedzieć. Ale nie chcę idzie, no. Nie chcemy z nim grać. Dobra, kto wchodzi do mnie? Ja idę. Ja nie wiem, ja idę. Dobra, gramy. Wreszcie, bo się z ludźmi dogadać nie da. Bo kurde, nie chcę grać z jakimś bambiczkiem. Się dogadać nie da.
Wiem, że już kameraman jest dobra, no ale ja sobie stawiam mojego klasyczka. Tego się postaw coś. Nie, bo ja wiem, że ty masz browsing kameramena. Ale postaw coś lepszego. Nie no, gościu, dobra, masz wywalone po prostu cały świat. Już to jest lepsze niż ten browsing. Ja chcę takie... No, Rider, kurde. Rider, patrzcie to, jaki on ma zasięg. Bo mógł tu nawet postawić, to by sobie dobrze radził. Ej. Albo tu taki wabik. O, ale by przyjmował stuny. A, a gdzie masz Amesta? A Amesta dalej stoi? Tu Pepsa? A gdzie jest Amesta? Du Pepsa. A gdzie jest Amesta w dupce psa? Gdzie jest Amesta du psa? Czy on gra w ogóle dalej? Dobra, nie ma go. Dupę go mam. Tak szczerze powiem. No czemu ty ich stawiasz? Usuwaj ich! Gosiu, ja mam tutaj na przykład legendę. Chcesz? Może ja ci takiego Rider Speakermana dam, co? Będziesz trochę lepszy. Daj tego skipa. Pies, weź daj tego skipa. Napiszę skipa. S, S, K, I. Jak się wysyłało? Nie pamiętam. Kurde. V Server, dobra. A takie rzeczy są. No tk- aha, dobra. To jest ten, co zarabia. Um, zarabia. On zarabia kasę? Large Scientist kamerka. On kaskę kiedyś zarabiał, pamiętam. Aha, bo jak on, on leczył naszą bazę, jak była obita, co pięć hapa, pamiętam. No, on, on leczył bazę też. Tylko skąd ten gościu się tu wziął, teraz to piesi. Sobie dodamy go na odcinku, widzę. Hmm, jak nie chcę przyjąć, to nie będzie gościa. Widzę, bo no ja tylko widzów dobrych przyjmuję. Nie? Tu bym mógł nawet takiego wabika postawić. O! O, wabik, wabik, go, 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 go. Wabik. Tylko za czterysta może dopiero. Ja go już dawno zabrałem. O, jak ten wygląda, jak ten larger. Amet. Od Ametka. O, Ja oczywiście idę z Rider Speakermanem, bo dla mnie to jest postać mego serca. No Gosiu, pokonaj kogoś. Byle kogo i pij ich. Przegraliśmy już. Piesi, jak piesi nic nie post... Pe... Pies nic nie postawi, to... Słuchajcie, jak on strzela. Co ile? On tylko pięćdziesiąt bije. On tylko po pięćdziesiąt bije. Gindeka. On tylko po pięćdziesiąt. Chciałbym, żeby on trochę... Dobra. Jest mnie stać na Raid Speakermana. Gosiu, postaw coś tu, to cię... Masz szczęście. Bo tu mogę postawić Rider Speaker. Tam, gdzie widzę, że glasses to jest. To jest glasses? And the glasses? Tak. And the glasses to jest. Mogę sobie z pierwszej osoby. What the... Patrz, jaki ten skibi do mnie jest. Mogę sobie po nim skakać, czekajcie. Mój Rider Spiker bije. Jak to jest fajnie tak ogląda z pierwszej kamery. Aha, i ja normalnie muszę tak chodzić i muszę na niego kliknąć, bo tam, gdzie jest myszka, tam jest moja ta. O, to jest ekstra. T V Man. Co ja? Santa T V Man. Scientist T V Man nigdy chyba. Scientist T V Man, co ja gadam? Znaczy, Santa T V Man chyba nigdy go nikt nie zapomni. To jest dobre. Po prostu to jest dobra postać. O, i teraz muszę się na szałkach ruszać. No lepiej mi się tak. No skipnijcie tego wave'a! Ja nie mogę. Sorry, wydarłem się trochę. Bo mnie denerwują ci lubię. Pies mnie denerwuje i to najbardziej. Mm, Hedy on the Medi. Czemu nie mogę? Oni tak nam... Gościu, on bije tylko po dwadzieścia, myślisz, że on go załatwi? To się chyba gościu pomylił. Bo nie mam co na rundę generować. Sandworkshop. Sandworkshop. Tak generuje to ci. To nic tak w sumie nie daje, nie? To jest Lager Scientist. Toilet.
I tu ktoś postawił Rider Sp- O, Rider Spiker! Dwa rady Rider Spikery! Po to są Peter Spikery! Tylko że on dopiero go ma na drugim, ona tak. Widzę, że ktoś tu postawił spikera tego. Pajon, no, tylko że on ma taki niezły zasięg. Kto go? Speaker Spider, kto go tu postawił? O, może ja go postawiłem. Nie pamiętam, bo jestem... Bo jestem... Bo jestem bum bum. Gdybym się tak stanął na środku, to całą tą mapę widzę. Duża jest ta mapa i to fest.